Do Ciebie wznosimy nasze prośby. Obroń nas od nieszczęść i doli złej.
Zdrowaś Maryja, Matko jedyna, Niebios Królowo. Do Ciebie wznoszę prośby głos. Od życia trosk i doli złej, niech się obronię w Twe święte dłonie oddaję własny los. Święta Maryja, Polska Królowo, Królowo, niech Twój gwiaździsty płaszcz osłoni naród nasz. Pod Twą obronę kraj się oddaje cały.
Matko jedyna, do Ciebie wznosimy nasze prośby. W Twe święte dłonie oddajemy nasz Święta Maryjo, Matko nasza, Polski Królowo.
Los.
Królowo, o Twą pomoc prosimy. Niech Twoja moc osłoni naród
Nasz.
Pod Twoją obronę uciekamy się. Kraj cały Tobie oddaje się. Kieruj nami i rządź.
Niech się obronię w Twe święte dłonie oddaję własny los. Święta Maryja, Polska Królowo, Królowo, niech Twój gwiaździsty płaszcz osłoni naród nasz. Pod Twą obronę kraj się oddaje cały. Królowo, niech Twój gwiaździsty płaszcz osłoni naród nasz. Pod Twą obronę kraj się oddaje cały.